Cześć widzowie, witam Was serdecznie na kanale Retro Chomik. Wpadły kolejne zakupy. Vinted, jedna rzecz z Allegro do kolekcji. Bez zbędnego przedłużania zapinamy pasy i jazda z towarem. Na pierwszy ogień. Crash trójeczka z Vinted. On mnie tutaj kosztował, zobaczycie, 110 zł z wysyłką. Wrzuciłem sobie go do protektora, bo naprawdę pudełko jest w fajnym stanie. A protektorów mam kilka, więc można będzie trochę spolerować, ale patrzyłem na gierkę. Jest oczywiście niepełny Anglik, multi, ale w instrukcji też jest angielski. I oczywiście jest demo. Tak. Demo praktycznie lustro. Wiadoma sprawa. Tutaj ładnie zabezpieczone było. Sama instrukcja też w bardzo ładnym stanie. Tu jest po angielsku na końcu. I gierka też w bardzo ładnym stanie. Także mam pełnego Anglika, takiego nie mam, ten też pewnie wyląduje na półce rezerwowych. Co do samej gierki, no to większość pewnie z mojego pokolenia pamiętają bardzo dobrze, bo moim zdaniem jest to jeden z najlepszych crashów w ogóle, jaki wyszedł. Niezapomniane levele na motocyklu, czy też na tym takim skuterze wodnym, co jeździło się tą taką niuńką. Raczej pływało. Także naprawdę fajny tytuł. Jeden z lepszych, warto go mieć w kolekcji, na pewno. Sobie go zapakujemy. Pójdzie do chomiczej nory numer 1. Odkładamy. Na drugi ogień mamy z Allegro. Nowa w folii. The Last Remnant. Nie mam jeszcze foliowanej, a więc myślę sobie, że wezmę na półkę. Folia zawsze będzie w cenie, jak to mówią. Jest Anglik, więc tym bardziej. Za to dałem 75 bodajże z wysyłką ze Smartem. Tak. Także tu mamy taki chyba JRPG, bodajże nie grałem nigdy w to. Pewnie podlinkuję tu jakiś krótki gameplay. To byśmy mieli to. Następnie mieliśmy szybki zakupik. Też z Vinted. Ojciec chrzestny. On mnie wyszedł 26 zł. Też komplet Anglik. Książeczka jest. Ja lubię gry na klasycznego Xboxa. Więc myślę sobie, czemu nie.
Gierka chyba też była z polską okładką, na pewno na PS2, co do Xboxa to nie jestem pewien. Ale też jest pełno takich wersji, wiecie, Włochy i tak dalej, i tak dalej. Pudełko trochę takie, ale to nie znaczy nie okładka, więc da się ogarnąć. No tu mamy, tak jakby nie do końca wiem, czy to jest adaptacja, czy to jest na podstawie filmów. Ale gierka na pewno do krapów nie należy. Następnie mamy z Vinted zestaw był, wziąłem, to znaczy dobrałem sobie do gierki Simpsonów, to chyba dostałem w gratisie, bo tego nie zamawiałem. Mam jedną instrukcję, taką troszeczkę zamokniętą, ale tragedii nie ma, oczywiście po angielsku. I samą gierkę. Tutaj śmigamy takim autkiem po mieście. Już chyba nieraz podlinkowywałem gameplay z tego, ale pewnie też wrzucę. Sama gra, sama instrukcja tutaj no, jest w miarę dobrym stanie. Giera też tragedii nie ma. Dobrze zabezpieczona. I za to dałem 73 zł z wysyłką. A cena tej gry jest raczej wyższa, więc nie wtopiłem moim zdaniem. To byśmy sobie tu odłożyli. Ok, i co tu jeszcze mamy? Mamy zestaw z Vinted, kolejny. 3 gry na PlayStation 3. GTA 4 jest po angielsku. Tu jest fajny zestawik, bo mamy mapę w bardzo ładnym stanie. Instrukcja i oczywiście sama giera. Prawie że lustro, jak zwykle. Na PlayStation 3 te gry się tak nie rysują. Także klasyk, większość pewnie zna. Sega Rally. Tu niestety nie mam instrukcji, ale może się kiedyś dorwie. Anglik oczywiście. Dwustronna okładka. Wyścigówki od Segi, no tu jest lustro. Także bardzo ładna gierka. I to za to dałem 70 zł z wysyłką. No i Star Ocean. JRPG. Ta gra nie jest jeszcze jakoś specjalnie w cenie, ale myślę, że w przyszłości będzie na pewno droższa od FIFA. Ładna instrukcja po angielsku. No tu mamy chyba styl taki trochę walki jak w Final Fantasy. Grałem w Star Ocean, ale na Xboxie 360, którąś tam część pamiętam. To chyba nie była ta Last Hope. No tutaj też jest lustro. Także mamy 3 gierki na PS3. Byśmy sobie tutaj odłożyli raz, dwa, trzy. I na koniec Na deser, jak to mówią, najlepszy smaczek, bo wziąłem do kolekcji jedną z gier. Druga pójdzie jako rezerwa. Tą już mam oczywiście na 360 z Vinted. Dodałem sobie do koszyka jako zapychacz do wysyłki, bo ta gra też będzie w cenie. Resident Evil Operation Raccoon City. Jest instrukcja, po angielsku oczywiście. Giereczka w bardzo ładnym stanie. Także ten. A drugą giereczką typowo na półeczkę, bo mi brakowało, jest Residencik. Outbreak jedyneczka, dwójeczki mi jeszcze brakuje. Tu jest komplet Anglik. Za to dałem bodajże za te Residenty 136 zł z wysyłką na Vintedzie. Płytka w ładnym stanie. Instrukcja po angielsku. Tak. I to pójdzie na półeczkę, pewnie wrzucę jakiś tu gameplay. Survival horrory idą w cenie. Niestety, stety. Niestety dla tych, co nie posiadają. Dla tych, co posiadają, to stety. Wiadomo, że im coś droższe, tym lepiej. I jeszcze na zakończenie byśmy mieli zestaw taki konsolka padzik z Vinted. To kosztowało bodajże, tam jest jeszcze okablowanie, padzik, konsolka, ta najnowsza. Tu jest ponoć modbo. Z konsolą chyba jest wszystko git, jedynie pad nie działa. Ale padzika mamy H, więc sobie go ogarniemy, wymienimy taśmę. Ten zestaw kosztował mnie chyba sto kilkanaście złotych z wysyłką. Jest srebrna karcioszka, także spoko. Pewnie zrobimy sobie z tej konsoli jakiś odcinek warsztatowy, wyrzucimy modbo, zobaczymy, jak to będzie chodzić. To dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, na razie, cześć.